Witajcie kochani w Ewangelii Jana w trzecim rozdziale, trzynastym wersecie czytamy, że nikt nie wstąpił do nieba, tylko ten, który zstąpił z nieba, Syn Człowieczy, który jest w niebie. Na temat wniebowstąpienia Jezusa czytamy również w ostatnim rozdziale Ewangelii Łukasza. Jezus błogosławił swoich uczniów, a potem rozstał się z nimi i został uniesiony w górę do nieba. O tym samym przeczytamy również w ostatnim rozdziale Ewangelii Marka. Jezus mówi, że ten, kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony, ale kto nie uwierzy, będzie potępiony. Potem Jezus mówi o tym, jakie znaki będą towarzyszyć tym, którzy uwierzą, a później, kończąc swą przemowę, czytamy, że został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. O wniebowstąpieniu Jezusa Chrystusa przeczytasz jeszcze w Dziejach Apostolskich w pierwszym rozdziale. Czytamy tutaj, że od czwartego, od czwartego wersetu, pierwszy rozdział Dziejów Apostolskich. Gdy byli zebrani razem, nakazał im: nie odchodźcie, to jest mowa do uczniów Jezusa, nie odchodźcie z Jerozolimy, ale oczekujcie obietnicy Ojca, o której słyszeliście ode mnie. Jan bowiem chrzcił wodą, ale wy po niewielu dniach będziecie ochrzczeni Duchem Świętym. Tak więc zebrali, pytali go: Panie, czy Ty w cza- tym czasie przywrócisz królestwo Izraelowi? Jezus odpowiada, że nie do was należy znać czasy i porę, które Ojciec ustanowił swoją władzą. Ale przyjmiecie moc Ducha Świętego, który zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie, w całej Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. Kiedy to powiedział, oni patrzyli, został uniesiony w górę i obłok zabrał go sprzed ich oczu. Wtedy pojawiło się dwóch mężów w białych szatach, którzy powiedzieli, że ten Jezus, który został od was wzięty w górę do nieba, przyjdzie tak samo, jak go widzieliście wstępującego do nieba. Słuchajcie, są to fragmenty, w których czytamy o wniebowstąpieniu Jezusa Chrystusa i są to jedyne fragmenty, które mówią o wniebowstąpieniu kogokolwiek do nieba. Oczywiście bardziej czujni e, słuchacze bądź osoby e, spędzające czas ze Słowem mogą wskazać, że no jeszcze jest sytuacja z Eliaszem, który został zabrany przez Boga do, do nieba, czy też sytuacja z Henochem, który został pochwycony, jest, został zabrany, jak czytamy w Księdze Rodzaju, do Boga, ale są tu zupełnie inne tematy i można powiedzieć rozważanie na zupełnie inny czas, ale Pismo Święte mówi nam wyraźnie. Sam Jezus mówi, zacytuję to raz jeszcze, że nikt nie wstąpił do nieba, tylko ten, który zstąpił z nieba, mianowicie Syn Człowieczy, który jest w niebie. Dlaczego o tym mówię? Bo dzisiaj może część z Was świętuje wniebowstąpienie Najświętszej Marii Panny do nieba. Ilość fragmentów, która świadczy o czy niepokalanym poczęciu, czy wniebowstąpieniu Marii do nieba, wynosi tyle. To jest ilość fragmentów, wersetów, które w jakikolwiek sposób traktują o tym wydarzeniu. W ogóle samo można powiedzieć stwierdzenie, że jest to najświętsza panienka, najświętsza panienka Maria Panna jest już, można powiedzieć, no, swojego rodzaju przekłamaniem i wręcz można powiedzieć bałwochwalstwem. A co na temat bałwochwalstwa mówi Słowo Boże, polecam zerknąć chociażby do Księgi Objawienia. Najświętszym od zawsze na zawsze, tylko i wyłącznie według Bożego Słowa jest Bóg, niezmiennie, trójdzielny Bóg, Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty. Dlatego w dniu piętnastego sierpnia poddaję Ci pod refleksję, co mówi sam Mistrz odnośnie wniebowstąpienia, co mówi Jezus Chrystus odnośnie wniebowstąpienia. Mam nadzieję, że to słowo będzie pracowało w Twoim sercu. Poznasz prawdę, a prawda Cię wyzwoli. Powtarzam, nikt nie wstąpił do nieba, tylko ten, który zstąpił z nieba, Syn Człowieczy, który jest w niebie i alleluja zasiada po prawicy Ojca. Jezus Chrystus zmartwychwstały. Amen. Miej piękny, cudowny dzień. Pamiętaj, Jezus wystarczy, Jezus jest Panem i Jezus wraca. Trzymajcie się, kochani, błogosławię Was, miejcie piękny, cudowny dzień. Hej!